Jesteśmy w Sosnowcu, gdzie znajduje się pomnik kobiet walczących w szeregach Armii Krajowej. Zbigniew Kabata, Armio Krajowa. Rdzą nam dola na lufach osiadła. W krzywe patrzeć kazała zwierciadła. Wiodła szlakiem dobrym i złym. Napełniliśmy groby koślawe, a piosence oddaliśmy sławę. Po polach rozwłóczył ją dym. Niepotrzebnym i nieuznawanym, tym najbliższym i tym zapomnianym. Mój ubogi ofiarują rym. Byłaś dla nas radością i dumą, jak stal prężna, jak żywioł surowa. Ustom pieśnią, sercu krwawą łuną, Armio Krajowa. Zimny ogień, granat pod podłogę, łańcuch co dzień spajany od nowa. Zbrojne kroki nocną leśną drogą, Armio Krajowa.
W bohaterów prowadziłaś ślady, naród zwarty jak grupa szturmowa, aż spłynęłaś krwią na barykady, Armio Krajowa. Nie rabaty, nie barwy mundurów, nie orderów wstęga purpurowa, aż spłynęłaś krwią na barykady, Armio Krajowa. Choć nagrodą było ci wygnanie, kula w plecy, cela betonowa, a co się stało, nigdy nie odstanie, Armio Krajowa. Nas nie stanie, lecz ty nie zaginiesz. Pieśń cię weźmie, legenda przechowa. Wichrem chwały w historię popłyniesz, Armio Krajowa.
Elżbieta Magdalena Zawacka urodziła się dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset dziewiątego roku w Toruniu jako siódma z ośmiorga dzieci Władysława, urzędnika sądowego, i Marianny. Pierwsze lata swojego dzieciństwa spędziła na osiedlu Mokrym w Toruniu. To tutaj w czasach silnej germanizacji zmuszona była mówić tylko i wyłącznie po niemiecku. Swoją edukację szkolną rozpoczęła mając zaledwie sześć lat.
Jej wielkim marzeniem były studia. Dzięki pracy na poczcie i swoim oszczędnościom rozpoczęła studia na Wydziale Matematyczno-Przyrodniczym Uniwersytetu Poznańskiego. Na czwartym roku studiów związała się z organizacją Przysposobienia Kobiet do Obrony Kraju. Angażowała się w działalność tej organizacji, szkoląc kobiety na początku na terenie regionu, a potem na terenie całego kraju. Tej pracy oddała się bez reszty.
Znajdujemy się na Śląsku w Tarnowskich Górach, gdzie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku przybyła Elżbieta Zawacka. Wówczas posiadała już kwalifikacje pedagogiczne, dzięki czemu otrzymała pracę jako nauczycielka w Państwowym Gimnazjum Żeńskim w Tarnowskich Górach. Uczyła tam córki działaczy polonijnych w Niemczech w tak zwanym Liceum Raciborzanek, mieszczącym się w dzisiejszym pierwszym Liceum Ogólnokształcącym imienia Stefanii Sempołowskiej.
To Śląsk dał początek licznym kontaktom konspiracyjnym. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym otrzymała ona najwyższy stopień przysposobienia wojskowego kobiet. Została komendantką regionu śląskiego.
Była osobą odpowiedzialną za przygotowanie jak największej ilości kobiet do działań na wypadek wybuchu wojny. To właśnie ona w pogotowiu społecznym przeszkoliła tysiące Polek, śląską młodzież kobiecą.
Doświadczenie z pierwszych tygodni wojny, doskonała znajomość języka niemieckiego oraz hart ducha z powodzeniem wykorzystywała każdego dnia w swojej działalności konspiracyjnej. Dzięki temu stworzyła regularne szlaki kurierskie. Wielokrotnie narażała swoje życie, przewożąc między państwami środki na zbrojenie polskiego państwa podziemnego. Druga wojna światowa zastała ją podczas szkoleń w Spale. Została wówczas żołnierzem podziemia. Pod pseudonimem Zelma zorganizowała na Śląsku komórkę kobiecą, pełniąc w niej funkcję szefa łączności. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego roku została przeniesiona do Warszawy, gdzie pod pseudonimem Zo działała jako kurierka Komendy Głównej Armii Krajowej. Stała się legendą kurierów w okupowanej Europie. Narażając swoje życie, wielokrotnie przekraczała granice, przynosząc pieniądze, wiadomości i meldunki.
Po wojnie Elżbieta Zawacka powróciła do pracy nauczycielskiej. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym aresztowana została przez Urząd Bezpieczeństwa, gdzie przebywała z dziesięcioletnim wyrokiem w więzieniach do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku.
Po wyjściu z więzienia uzyskała tytuł doktora nauk humanistycznych. Była współzałożycielką Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. W grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku decyzją prezydenta R P Lecha Wałęsy została odznaczona Orderem Orła Białego. Była także odznaczona Krzyżem Orderu Virtuti Militari i pięciokrotnie Krzyżem Walecznych. Zdecydowałyśmy się na wybranie bohaterki, jaką jest Elżbieta Zawacka, ponieważ urzekła nas swoją postawą życiową. Była osobą pełną patriotyzmu, odwagi oraz altruizmu. Czerpała radość z życia aż do końca swoich dni. Zainspirowała nas do przekazywania wiedzy historycznej dalszym pokoleniom. Uważamy, iż Elżbieta Zawacka zasługuje na szczególny szacunek oraz miano autorytetu. Elżbieta Zawacka zmarła dziesiątego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku w Toruniu, sześćdziesiąt osiem dni przed swoimi setnymi urodzinami. Została pochowana na cmentarzu Świętego Jerzego w Toruniu z honorami wojskowymi należnymi generałom Wojska Polskiego, którym została mianowana przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego w dwa tysiące szóstym roku.